Zegarki sportowe to dzisiaj nie tylko monitorowanie różnych parametrów w celu ich późniejszej analizy. To coraz częściej całe platformy treningowe oferujące użytkownikom spersonalizowane plany treningowe przygotowujące do startu w zawodach biegowych. Witajcie na kanale Sportowe Testy. Przyjrzeliśmy się modułowi treningowemu od Garmina, czyli Garmin Coach. Pokażemy Wam, jak działa i co możemy się po nim spodziewać na przykładzie planu treningowego do startu na dystansie półmaratonu. W tym filmie pokażemy, jak taki program treningowy uruchomić i jak z niego korzystać. A w kolejnym, jak wypadła jego skuteczność. Jednym słowem, czy udało się osiągnąć zakładany czas w półmaratonie. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnego filmu na ten temat, zasubskrybuj nasz kanał. Ale zacznijmy od samego początku. Po pierwsze, w aplikacji Connect mamy możliwość w zakładce Treningi i planowanie ustawienia swojego startu docelowego. Jest tam baza wielu biegów na całym świecie i możemy dodać swoje wydarzenie do widgetu zegarka. Jest to bardzo fajna funkcjonalność. Możemy tam odliczać czas do zawodów, ale również widzimy prognozowany czas ukończenia bazujący na naszej aktualnej dyspozycji. Nawet jest informacja o przewidywanej temperaturze w dniu startu. Po drugie, w tej samej zakładce możemy wejść w plany treningowe i uruchomić odpowiedni dla nas plan. Wybór jest między bieganiem a kolarstwem. Interesowało mnie bieganie. Jak na razie w aplikacji dostępne są tylko trzy opcje. Przygotowanie do startu na 5, 10 km i półmaraton. Maratonu brak. W wersji przeglądarkowej aplikacji Connect są dostępne plany maratońskie i dużo innych programów treningowych, jednak nie są one w ramach funkcjonalności Garmin Coach, więc nie mają możliwości adaptacji. Mnie interesował półmaraton, więc taki program wybrałem. Dla tego dystansu mamy możliwość wyboru spośród kilku opcji. Określamy parametry, które mają pomóc w dostosowaniu planu. Są to na przykład średniotygodniowy dystans, jaki biegamy, średnie tempo biegu i cel, jaki mamy na planowany wyścig. Samo ukończenie czy ukończenie w konkretnym czasie. Po wybraniu tych opcji pojawiają nam się plany do wyboru. Do dyspozycji mamy trzech trenerów. Możemy odpalić sobie krótkie filmiki z ich filozofią treningu. Jednak tutaj pojawiła się dla mnie pierwsza trudność. Dwóch z trzech trenerów miało dostępne plany treningowe trwające między 16 a 20 tygodni. Start w półmaratonie, jaki zaplanowałem, był za 11 tygodni, więc niestety z miejsca pozostał jeden wybór. Greg McMillan oferował plan trwający od 12 do 16 tygodni. Chciałem ustawić plan z trzema treningami w tygodniu, ale niestety w tej opcji były minimum 4.
Padło więc na ten wariant. Następnie wybieramy dni tygodnia, w których chcemy trenować. Dalej z biblioteki startów wybieramy sobie nasz docelowy start. I tutaj pojawia się kolejna trudność, ponieważ plan był minimum 12-tygodniowy, a mój start był za 11 tygodni i nie mogłem go wybrać. Spodziewałem się jednak pewnej elastyczności. Ona co prawda jest, ale w określonym zakresie, więc pamiętajcie o tym, jeśli będziecie chcieli skorzystać z tych planów przed waszym docelowym startem. Warto po prostu odpowiednio wcześniej to zaplanować. Ale nie zraziłem się tym. Wybrałem losowy inny półmaraton, który jest tydzień po moim. Będzie to wymagało pewnie modyfikacji w końcowej fazie przygotowań, ale myślę, że sobie poradzę. Po ustawieniu wszystkich informacji pojawia się podsumowanie. Plan został utworzony. Możemy sobie też dodać go do paska kart w Connect, co ułatwia późniejsze korzystanie z niego. No właśnie, a jak z niego korzystać? Po wejściu w kalendarz widzimy, czym Garmin Coach różni się od innych uniwersalnych programów treningowych dostępnych w sieci. Plan nie jest ustalany od początku do końca, co jest w sumie dobrą informacją. Jest nadzieja, że będzie to plan może nie szyty na miarę, ale uwzględniający przynajmniej niektóre parametry i aktualną dyspozycję trenującego. Póki co na początku widać pierwszy trening, który jest nazywany biegiem wzorcowym. Nie wygląda na skomplikowany. W kolejnym filmie wyjaśnię, jaka była jego funkcja. Oczywiście treningi lądują też w zegarku i na widżecie. Możemy sobie sprawdzać, co nas czeka w najbliższych dniach. A sam trening jest prezentowany bardzo fajnie. Po biegu wzorcowym otrzymałem treningi na kolejny tydzień. Następnego tygodnia po tym zaprezentowanym nie było widać, więc to kolejny przykład, że plan będzie ustalany lub modyfikowany na podstawie wykonanej pracy w danym tygodniu. Dla mnie super. Podczas trwania treningu możemy podglądać, na jakim jego etapie jesteśmy i jaki będzie kolejny. Działa to bardzo fajnie. Na zakończenie, jeśli uda nam się go zrealizować, otrzymujemy gratulacje z dobrze wykonanej pracy. Bardzo fajną opcją było również to, że w treningu pojawiały się moduły, które były nieobowiązkowe. Mogłem je zrealizować, jeśli czułem się na siłach, a jeśli dyspozycja dnia nie pozwalała lub nie miałem tyle czasu na trening, mogłem pominąć dany moduł. Wystarczyło kliknąć przycisk Back. Tak też można było pomijać każdy z modułów w treningu. Po zakończonym treningu dostajemy informację, jak nam poszło, czyli jaki procent treningu zrealizowaliśmy w założonym przedziale. Mamy możliwość przejrzenia go również w aplikacji. Jest tam dodatkowa zakładka, gdzie widzimy podziały na moduły. Dodatkowo w czasie trwania programu od czasu do czasu pojawiają się artykuły lub filmiki z opisami różnych aspektów treningu, regeneracji, właściwego ubioru czy wyjaśnienia typów biegu. Warto tutaj podkreślić, że są one w języku angielskim, więc to może być bariera dla osób, które go nie znają. Same treningi i pozostałe rzeczy są po polsku.
Podczas realizacji każdego planu zdarzają się sytuacje nieprzewidziane, kiedy na przykład nie możemy zrealizować treningu danego dnia. Garmin Coach nie ma z tym większego problemu. Trening można przenieść na inny dzień. Mamy do dyspozycji dany tydzień i kolejny. Jest też ostrzeżenie, jeśli chcemy trening przenieść na przykład po istniejących dwóch innych. Pojawia się komunikat, że może to nas narazić na kontuzję i uraz i powinniśmy się zastanowić, czy tego chcemy. Możemy zignorować ostrzeżenie, więc decyzja należy do nas. Tak to powinno działać. A co jeśli w ogóle nie uda nam się zrealizować jakiegoś treningu? Też nic złego się nie dzieje. Możemy go odwołać i znika on z kalendarza. Kolejne treningi mogą ulec modyfikacji, co pokazuje, że faktycznie ten program adaptuje się na bieżąco. Jeśli zastanawialibyście się, czy biegi można realizować podczas treningu na bieżni w pomieszczeniu, to tak, też jest to możliwe. Po uruchomieniu tej aktywności mamy możliwość włączenia zadanego treningu. Realizujemy go tak samo jak zwykły bieg. Tutaj nie będę się wypowiadał o efektywności tego planu. Podczas gdy nagrywam ten materiał dla Was, program jeszcze się nie zakończył. W kolejnym filmie pokażę Wam, jak skuteczny okazał się wybrany przeze mnie program, ile treningów zrobiłem, jaki kilometraż wyszedł, no i najważniejsze, czy udało mi się zrealizować założony plan czasowy w półmaratonie. Jeśli nie chcecie przegapić tego filmu, zasubskrybujcie Sportowe Testy. Podsumowując, dla kogo jest Garmin Coach? Moim zdaniem dla osób początkujących oraz biegających regularnie, ale szukających urozmaicenia i pewnej mobilizacji do systematycznych biegów. Ja staram się biegać regularnie, ale do biegania 4 razy w tygodniu dawno już nie miałem motywacji. A okazało się, że jeśli treningi są zróżnicowane, ciekawe i zmieniające się dynamicznie, to da się to zrobić i przynosi to dużo frajdy. Nie każdy biegający amatorsko chce zapisywać się do klubu czy zatrudniać trenera. Do niedawna mógł biegać jak mu pasuje lub korzystać z gotowych planów treningowych, których jest sporo w internecie. Garmin Coach jest rozwiązaniem pomiędzy. Jest to plan może nie szyty na miarę, ale w jakimś stopniu uwzględniający naszą dyspozycję. Dodatkowo mamy go zawsze na ręku, w zegarku, uruchamiamy i gotowe. Jest prosty i łatwy w użyciu. A czy skuteczny? Tego dowiecie się w kolejnym filmie.